Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku otwieram bezpłatny prezent. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Okej, więc mamy jakiś bezpłatny prezent i sprawdzamy sobie, jak on tutaj wygląda. Tu, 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 tu. Ciekawe, bo wszystkie prezenty, które były, zabrałam. Okej, jest, są dwa chyba prezenty. Tak, dobra, uwaga, Edward Kawałek, który pierwszy, no niech będzie ten. Okej, krab i... Okej, dobra, czyli mamy kraba, słodki. Oddaję go tutaj. Mm, I rzeczy. Mamy piłkę do wody, bardzo fajna. Ubranie jedno, ubranie drugie. Okej, czyli potrzebujemy e, dwóch osób tak naprawdę, żeby przetestować to ubranie. Okej, bardzo ładne, bardzo spoko. Okej, no ale bardziej bym powiedziała dla takiej dziewczynki, ale bardzo słodkie, bardzo na pewno słodkie. Myślę, że to zabiorę do domu. I no, takie, takie, takie słodkie. Jeśli prezent wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja widzę się z wami już w następnym filmiku. I możecie napisać, czy właśnie tylko tworzyliście, czy macie, czy macie może coś innego. I napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście więcej Brawl Starsa. Pa, pa!